Słuchajcie, słuchajcie, jeszcze jedna bitewka. Koniecznie chciałem sprawdzić, jak będzie wyglądała jazda, jeśli zdejmę jedne kółka. Mam ich teraz mniej. Zobaczymy. Tutaj namierzamy gostka. No, nie mogę trafić za bardzo, muszę podjechać trochę bliżej. No nie, no traf coś, chłopaku, co siedzisz przy komputerze. O, o, dawaj go, dawaj go. Dobrze, dobrze, dawaj mu tam, łomot, łomot mu. Dobrze, dobrze, minąłem się z nim, jest ok. O, dobrze. Tutaj ci zaraz zrobimy średniowiecze, nie powiem z czego. No dobra, to z panem się będziemy powoli żegnali. On tu oczywiście ucieka. Dobra, niech na razie ucieka. Ja tutaj zajadę ich od tyłu. A, no widzicie, jedno kółko mi urwało. I wygląda to od razu tragicznie, niestety. Ten ma trochę dużo tych swoich. A, zdjął mi, zdjął mi, słuchajcie, zdjął mi. No i teraz już będzie po temacie. No tak, zdjął mi ostatni karabin. Jedyne co mogę zrobić, to mogę spróbować jeszcze go jakoś tym moim szaszłykiem zahaczyć. Ale to już jest po temacie. Ale o dziwo, wow, zwycięstwo. Skapowali bazę, no tego się nie spodziewałem. No dobra, taka to była szybka bitewka pokazowa. Muszę przemyśleć temat, czy jednak te koła dołożyć, bo jak widzieliście, utrata jednego koła no drastycznie wpływa na jakby możliwości bojowe tego pojazdu, więc chyba będę musiał je przywrócić. Dobra, słuchajcie, tym razem, jeśli chodzi o Crossouta, żegnam się z wami i do następnego.